Jestem naprawdę w cudownym miejscu. Czuję się normalnie, jakbym była w Polsce. Patrzcie, co ja tutaj mam. No nie, co ja dorwałam. Czerwone porzeczki. Kurczę, wiecie, że tego nie było wcześniej w B&Q? Mamy tutaj za 14 funtów, jest, widzę, czerwona i biała. Jak będę miała kiedyś w przyszłości swój dom, to ja na pewno takie krzaczki zakupię. I patrzcie, co mamy, pomidorki. Ja cię pika, połowa ceny. 4 funty. Patrzcie, kolorowe pomidorki. Ludzie, normalnie jak ja się cieszę. Dosłownie jak w domciu na wsi w Polsce. Truskawki. Ja cię pika, patrzcie, truskawki normalnie. No teraz skubła jedną, no ale kamery są. <laughs> Kurczę, za chwilę by była ścigana za jedną truskawkę. Za 6 funtów. Patrzcie, no normalnie, jakie ładne te truskaweczki. I pachną. Całe krzaczki truskaweczek. A tutaj nawet mamy paprykę. Ja cię pika. Ja, niesamowicie. O, naprawdę papryczka za 8 funtów. Na razie jest zielona. No niektóre tutaj widzę, że są już czarne. A tu mamy też tutaj papryczkę. A nie, to jest taka czerwona i pomarańczowa papryczka. Ja cię pika. Nie no, niesamowicie, no. Przy tym dziale to ja jeszcze nie byłam. Tutaj mamy pomarańczową odmianę. Piszcie, która jest smaczniejsza. Pomarańczowa, żółta. Ja kocham, normalnie kocham takie miejsca z naturą. I tutaj jeszcze są kwiatki. Właśnie chcę jakieś kwiatki wziąć do domciu, ale nie wiem jakie, bo jest tu tyle pięknych kwiatków. Ślicznych. Piękne są te kwiatki. O, tutaj mamy werbanę i pełno pszczółek. No, tutaj mamy takie piękne kwiatki. Tylko nie przeszkadzamy, nie przeszkadzamy w pożywieniu. Mamy tutaj pana Bącka. Nie przeszkadzamy, nie przeszkadzamy. Chcę jakiegoś ogólnie kwiatka wziąć do ogrodu na dół, żeby troszkę wprowadzić jeszcze więcej życia. I tutaj mamy jakieś krzaczki. Ja cię pika, no nie! Kurczę, jabłuszka. Krzaczki jabłuszek za 24 funty. Tu mamy taką odmianę. Kurczę, wiecie, żebym ja jeszcze Apple Sunset, Empire. Mamy jabłuszka i tutaj mamy jabłuszka. Ja cię pika i nawet nie, gruszki mamy. Ja cię pika, nie. Naprawdę się cieszę, że się znalazłam w takim miejscu owocowym. O, I tutaj mamy piękne kwiatki. Piszcie, jakie macie kwiatki z tych, co widzicie. Jakie polecacie jeszcze do ogrodu, które tutaj najdłużej wytrzymią na lato. No właśnie się zastanawiam, jakie wziąć, żeby one trochę na tym ogrodzie były. Nie zwiędły. Mam ziemię, można wymienić. O, jak pięknie jest. Aż takiego miejsca się nie chce iść. Chłopaki teraz są w domciu. A ja tutaj sobie oglądam. No tutaj, ale one pięknie pachną. Coś tutaj mi zapachniało, ale teraz tak myślę, to chyba nie te. Idziemy dalej. A może to te tak pachną? Ojeju, <clears throat> no te nie pachną. Te takie mają dosyć mocny zapach. Tutaj mamy japońskie kwiatki. Japońskie. A, czyli od zimy do wiosny. Oj, nie hałasować mi tam. Czyli te są niby zimowo-wiosenne, od zimy do wiosny. I wyglądają tak te japońskie kwiatki. Ciekawie, tu mamy taki różowy kolor, a tu mamy taki kolor. I tutaj mamy palmy, palemki. I tutaj jeszcze mamy kwiatki. Ja cię pika. No mówię, od wyboru do koloru. To są też te japońskie. Cały zestaw akurat tutaj, ten cały tutaj set to jest japoński. I nie mam pojęcia, jakie mam wziąć, bo wszystkie są piękne i najlepiej to bym wszystkie wzięła. Wszystkie bym wzięła. Piszcie, piszcie kobitki, jakie tutaj, albo mężczyźni, bo mężczyźni też przecież mogą się interesować kwiatami. A dlaczego nierównouprawnienie? Jakie kwiatki polecacie na ogródek? Jeszcze tutaj mamy takie kwiatki. Więc trzymajcie się ciepło.